E, witam. E, wiele osób porusza kwestię dzikich zwierząt w lesie. Czy e, jest niebezpiecznie przebywać w lesie zimą, w nocy, latem, chociażby, choćby, choćby o nie wiem, której godzinie. Już tłumaczę. Według mnie las jest bezpieczniejszy niż miasto. W mieście może się napaść każdy pijany człowiek. Ja byłem nieraz świadkami takiej akcji przemocy. W lesie natomiast nie ma czego się bać. Wiadomo, że spanie w lesie, nasz umysł samoistnie, gdy poruszy się jakaś gałąź bądź spadnie patyk, samoistnie takie sensory w mózgu, jak ja to mówię, wytwarzają podczas pobytu pierwszej nocy w lesie, jak ja to miałem, że ktoś, coś, jakieś zwierzę dzikie się do nas zbliża, że jak, albo jakiś człowiek chce nam wyrządzić krzywdę, ale tak naprawdę nie ma się czego bać. To jest przepiękne miejsce, proszę Państwa. Tu można się zakochać w tym miejscu. No ja się zakochałem. I od y, paru ładnych lat jestem leśnym włóczykijem. Heh. Naprawdę nie ma się czego bać spania w lesie, przebywania nocą w lesie. Y, lisy fakt mają wściekliznę, łosie są fajne, fajne. Dzikie lochy, no myślę, że ja widziałem, ale żeby nie prowokować, po prostu przejść normalnie sobie na spokojnie. Yy, wilki też są, widziałem. Yy, o, chyba pamiętam, yy, pierwszy raz spotkałem wilka o drugiej w nocy, jak szedłem z lampą naftową. Tak, gdzieś koło tego było. Yy, no i co mogę powiedzieć? Uważajcie, jak, jeżeli, jeżeli, jeżeli macie psa, ponieważ wilk nie tyle co zaatakuje <laughs> może człowieka, tyle co, co, tyle co wyrządzi krzywdę waszemu piesku. Także y, wasze zwierzątko w lesie może być zagrożone, ponieważ y, może być y, no, pożywieniem dla wilków wasz piesek. Także uważajcie na tego, na swoje, na swoje pupile w lesie. I pozdrawiam gorąco, Włóczykij Filipek Daszbur.